Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Parax, a jest to taki bardziej troszkę inny film, ponieważ nie jest on z samego Minecrafta, jednakże to jest poradnik co do instalowania modyfikacji. Wiele osób pyta się mnie, jak zainstalować te modyfikacje, które prezentuję i tak dalej, także w tym filmie wam pokażę, skąd biorę te modyfikacje, jak je zainstalować, no i po prostu pokażę wam tą całą stronkę. W takim bądź razie przechodzimy sobie w naszą przeglądarkę i tam będę miał już stronę www.skydas.com, macie ją w opisie, także zobaczcie sobie. No i tutaj mamy Skydas Installers, tutaj mamy do wybrania wersję. No i tutaj mamy, czy chcemy, żeby mod był na Forge'u, modloaderze i Forge'u, czy samym modloaderze. Ja polecam jednak tą pierwszą opcję, czyli Forge. I tutaj przechodzimy w Forge i tutaj mamy takie fajne mody do zainstalowania, szukamy sobie, jaki tam chcemy mod i sobie po prostu to instalujemy. Załóżmy, że sobie wezmę ten mod, Jamie Furniture Mod. I tutaj mamy całą rozpiskę, prezentację tych modów i tak dalej. Tutaj jak zainstalować tę modyfikację, jednak wam to przetłumaczę troszkę. No i tutaj mamy zakładkę Downloads i z tego tutaj najbardziej musimy skorzystać, czyli mamy tak, żeby ściągnąć sobie to po prostu w pliku, żeby ściągnąć to w pliku instalacyjnym, no i klikamy w plik instalacyjny, bo ponieważ chcemy automatyczny instalator. Dobra, przechodzimy tutaj dalej i tutaj wyskoczy nam takie okienko na AdFly'u i tutaj czekamy 5 sekund. OK, klikamy Skip Ad i już nasz mod się pobiera. Dobra, w takim razie już sobie tamten mod pobrałem i mamy tutaj na pulpicie Fishing Craft Mod i przenieście sobie to wszystko na pulpit, ten cały plik instalacyjny, ale to już jest zależne po prostu od was, mi się wygodniej na pulpicie to wszystko robi. Także klikamy teraz dwa razy na ten plik, uruchom, no i mamy takie okienko instalatora. Tutaj mamy okienko Support the Mod, Install Mod, czyli wspomóż modyfikację i zainstaluj modyfikację. Następna zakładka, która to jest Restore i tutaj wszystkie mody, które mamy, usuwamy i tak dalej. Tutaj są takie poboczne raczej rzeczy typu Minecraft Folder i to raczej tyle. Możemy sobie zresetować installer, ale my się zajmiemy pierwszą zakładką, czyli install, klikamy install mod i tutaj wyskoczy nam, czy chcemy, aby otworzyła się kopia naszego .minecraft. Ja szczerze tego nie używam, ponieważ i tak prawie za każdym razem działają te wszystkie modyfikacje z tej strony. Także klikam sobie nie, ale jeżeli chcecie, to po prostu klikacie tak i gdzieś się to wam zapisze. Czekamy, aż nam się tutaj to wszystko zainstaluje.
Ok, w takim bądź razie nasza modyfikacja już została zainstalowana i możemy się nią cieszyć w naszym Minecrafcie. To raczej jest tyle z tego poradnika. Oceny oraz komentarze w tym tutaj poradniku zostały wyłączone, ponieważ nie chcę tutaj jakiejś dyskusji co do... Po prostu co do tego poradnika, nie chce mi się szczerze tak odpowiadać na jakieś pytania, problemy wasze i tak dalej z tą stronką czy coś tego typu. No i to raczej tyle, trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć.